Czołem, kapitanowie! Szparagus z tej strony.
Dziś, moi drodzy, zobaczymy sobie w bitewce Izumo. Izumo, które jest prowadzone przez kolegę Durkera77. Dziękuję za podesłanie tejże powtórki. Ja słyszałem wiele niepochlebnych opinii na temat tego okrętu, na temat jego braku celności i tak dalej. Powiem Wam, że na kilku stronach ze statystykami okrętów sobie sprawdziłem, konfrontując możliwości Izumo i możliwości Iowa, i powiem Wam szczerze, że to Izumo na papierze wcale tak źle nie wygląda, ponieważ ma lepszą Sigmę niż Iowa. Sigmę ma naprawdę bardzo dobrą. To jest wartość, o ile się nie mylę, 2,0 i ma mniejszy rozrzut, bo ma rozrzut podany jako 240 metrów, natomiast Iowa ma 200 bodajże 70 parę lub 290 parę. W każdym razie jest różnica spora, przy czym trzeba wziąć pod uwagę fakt, że Iowa ma, moi drodzy, troszeczkę większy zasięg, bo maksymalny zasięg Izumo to jest 21 z kawałkiem bodajże, więc to też ma wpływ tak jakby na dyspersję. Na tych 21 km na takim samym dystansie zasięgu dział ta dyspersja Iowa byłaby troszeczkę mniejsza. Mamy tu kaliber dział 410 mm, więc to są działa, które już są znane graczom japońskich pancerników od poziomu 7, bo 410 ma i Nagato, i 410 ma Amagi, i każdy, kto grał tymi okrętami, wie, że te okręty potrafią tymi działami zrobić krzywdę. Nagato generalnie nie ma jakichś większych kompleksów poza małą prędkością w konfrontacji nawet z okrętami poziomu 9. Jeżeli jakiś pancernik mu pokaże burtę, o krążownikach nie wspominając, to naprawdę może być bolesne przeżycie. Podobna sytuacja ma się z Amagim, przy czym Amagi jest, wydaje mi się, znacznie bardziej celne. Niektórzy narzekają na zasięg dział Amagiego, bo on maksymalnie wynosi 19,9 km. Natomiast ja uważam, że zasięg taki właśnie typu 19, 19, 20 km jest wystarczający. Wcale nie musi być 24 czy 26. Na takich dystansach rzadko się zdarzają jakieś super celne salwy. Niemniej jednak takie okręty jak Yamato czasem potrafią jakąś tam cytadelę wstrzelić na tym dystansie. Zresztą amerykańskie pancerniki również.
No tak. Jak my tu jesteśmy w ogóle rozlosowani? Jesteśmy na topce, gramy z siódemkami, ósemkami. Są, jak widzicie, lotniskowce. Ja nie wiem, czy to Izumo tutaj... Ja nie mam pewności, że to Izumo nie jest stokowe, bo jak patrzę sobie na to, co się znajduje na pokładzie tego okrętu, to tych dział tutaj na przykład artylerii dodatkowej i przeciwlotniczych jest naprawdę bardzo, ale to bardzo niewiele, więc jeżeli to będzie wynik zrobiony stokowym okrętem, a wynik wygląda naprawdę zacnie, no to gratulacje tak naprawdę powinny być podwójne. No dobra, no to mamy pierwszą dziewiczą salwę, która zadała 17 tysięcy obrażeń. Tutaj mieliśmy dwie nadpenetracje i co jeszcze? I cytadele. Dwa przebicia i cytadele. No i teraz mamy lepszą perspektywę, ponieważ wypuściliśmy sobie samolot spotujący i zobaczmy, jak będzie wyglądała następna salwa. Następna salwa również za około 17 tysięcy. Tym razem mamy dwie penetracje i znowu cytadelę. Także początek bitwy wygląda na to, że zapowiada się dość obiecująco. No, Lemming Train się robi, to jest częsty widok w World of Warships, czyli jedna drużyna całością sił podąża na jedną stronę mapy, druga całością na drugą i albo się spotkają na środku mapy i to jest wtedy pół biedy, albo będą się gonić dookoła mapy i większość przeciwników nie zrobi zbyt wiele w tej bitwie, nie zada zbyt wielkich obrażeń, ponieważ oni się cały czas w kółko będą gonić. Bardziej takie gonitwy są jakby zauważalne przy bitwie standardowej, natomiast przy bitwie takiej jak ta, przy dominacji, no to się rzadziej zdarza, ale jak widzicie, też się może zdarzyć, bo tutaj na tej mapie tak się właśnie zdarzyło, że no, nie dochodzi jakby do konfrontacji z przeciwnikami, bo oni cały czas gdzieś tam pływają sobie dookoła mapy. Dobra, ale nie o tym chciałem mówić, tylko chciałem mówić o tym, co się dzieje w bitwie. Pięknie Neptun cofa, zobaczcie. On nie wie, co za chwilę go spotka. O właśnie, właśnie to go spotkało. Po raz kolejny ponad 17 tysięcy obrażeń. Będzie mu się grało już znacznie trudniej. No powiem wam szczerze, że okręt na wstecznym to jest naprawdę najgorsze, co można sobie zrobić, jeżeli jesteście do przeciwnika ustawieni burtą, bo najłatwiej wtedy w taki okręt trafić i te obrażenia zazwyczaj wpadają duże. Możemy sobie na spokojnie na linii wody przycelować i przynajmniej jedna, czasami więcej cytadel potrafi w takim losowaniu wpaść. Owszem, czasami RNG pokrzyżuje nasze plany, no ale nie w tym wypadku. Tym razem hiper dostał za 15 400. Także widzicie, no tu salwy takie, jeżeli chodzi o losowania, to godne, no. Nie chcę powiedzieć szczęśliwe, no ale poniekąd można tak powiedzieć, że szczęśliwe. No więc zobaczmy, jak tu dalej się będzie sytuacja rozwijała. Teraz nam burtę będzie pokazywał brytyjski Lion. No i to jest też świetna okazja do tego, żeby mu w tą burtę trafić. Skupienie pocisków, jak widzicie, całkiem spoko. No, być może ta salwa była troszeczkę za wysoko przymierzona. Tylko 6800 obrażeń, ale to jest taka chyba pierwsza salwa poniżej 10 tysięcy obrażeń, więc na spokojnie będzie można tutaj jeszcze za chwilę skorygować te swoje salwy. Colorado bokiem to również łatwy cel, on rozwija maksymalnie 21 węzłów i jest go niezwykle łatwo trafić, także zobaczymy, ile tym razem. No tu akurat wpadły nad penetrację za 3800, ich było 3, ale myślę, że jeżeli Colorado gdzieś tam wypłynie zza tej wyspy, no to będzie można mu poprawić. I teraz chyba będzie w opracowanie wzięty gentleman na tym brytyjskim pancerniku. Strzał powyżej linii wody, bo on jest skontowany i wycelowany za rufę, tak aby trafić ten okręt. No i zobaczcie, ładnie tutaj siadło, mimo że bez cytadeli, no to te wartości obrażeń naprawdę były bardzo, bardzo fajne. No i za chwilę ten, ja powiedziałem Lion, Boże, wróć, to jest Lion, to jest francuski pancernik siódemka. Lion się tam schował, Lion się dopiero teraz za chwilę pokaże. No i teraz będziemy jeszcze mogli postrzelać sobie tu do Colorado, które również tam przez te 25 mm rufowe opancerzenie, jak widzicie, przyjęło piękną salwę. Dostaliśmy w tej chwili medal wsparcia właśnie o Wilku mowa. Tutaj się nam pokazują te brytyjskie dziewiątki. No i teraz zobaczymy, czy będzie można im zrobić jakąś sensowną krzywdę.
One, widzicie, nie płyną jak po sznurku, ale jednak tutaj burtę widać i blisko 14 tysięcy wpada z tej salwy. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej w konfrontacji z tymi pancernikami i jak się w ogóle poukłada ta bitwa. Scharnhorst, zobaczcie, pancernik przejmuje kapa Bravo. No tam przeciwnicy będą mieli z nim ciężko. Ja widzę, że się tam kręci Neptun. A dlaczego mówię, że będą mieli ciężko? Ponieważ na tak małym dystansie żaden z przeciwników, który nie ma torped, prawdopodobnie nie zdecyduje się na tego Scharnhorsta wypłynąć, ponieważ może się to równać z tym, że bardzo szybko i bardzo łatwo wyląduje w porcie. Dlatego też zobaczcie, jeden pancernik tutaj trzyma w szachu cztery okręty, które tam widać na minimapie. Tam jest Zara, Neptun i dwa razy Lion. A tutaj jest tak naprawdę jeden pancernik, pozostałe okręty gdzieś tam są dalej i zarówno Buffalo, jak i Fidżi mają mniejszą siłę ognia. Nie wiem, czy Fidżi nawet miałby w zasięgu te okręty, które tam się będą pojawiały. Colorado już na ogryzeczku. Zobaczymy, prawdopodobnie jakiś krążownik już tutaj się kolega na to Colorado nawet nie spogląda, także nie ma sensu, on za chwilę zostanie zatopiony przez jakikolwiek inny okręt bardziej szybkostrzelny. Teraz jakby ta salwa była troszeczkę niżej, to by było idealnie. Niestety nie polosowało i już bije w tym momencie artyleria dodatkowa. My musimy uważać na torpedy, bo tu cały czas gdzieś w okolicy kręci się jakiś niszczyciel i sukcesywnie te torpedy gdzieś tam bliżej nas lub dalej widujemy, więc trzeba naprawdę zachować w tej sytuacji ostrożność. No to już przestrzału chyba nie będzie, tak? Tak też pokazywało nam urządzenie tutaj sygnalizujące. Kolejne torpedki. Być może od Neptuna, podejrzewam. Tutaj raczej nie od niszczyciela. No i ten Neptun za chwilę nam się gdzieś tam pewnie wyspotuje, więc będziemy mogli tego Neptuna sponiewierać. Być może będziemy mogli też sponiewierać delikatnie Zarę, która przez chwileczkę była widoczna. Ja, żeby pomóc szczęściu, to bym tutaj wypuścił ten samolot spotujący. Myślę, że on by nam niektóre z tych jednostek przeciwnika pokazał. No i zobaczcie, kolejna piękna salwa z Cytadelą.
敵巡洋艦撃沈しま した。
Tu już obrażeń dużo nie było, ponieważ przeciwnikowi W puli HP zostało już niewiele i powoli, powoli małymi kroczkami zbliżamy się, tak gdzieś mamy 150 tysięcy, zbliżamy się w okolice 200 tysięcy obrażeń. Wszystko wskazuje na to, że będzie to bitwa wygrana. Przeciwników zostało już niewiele. Jeżeli członkowie naszego teamu nie wyginą zbyt szybko, no to jest wielce prawdopodobne, że tę bitwę sobie tutaj ogarniemy. Neptun, z tego co widziałem na minimapie, przed chwileczką był wyświecony, jest ustawiony do nas tyłem. To daje takie poczucie komfortu, że przynajmniej przez jakiś czas, dopóki się nie obróci, nie będzie w stanie do nas strzelić torped. On będzie musiał troszeczkę burty pokazać. No a my będziemy mieli wówczas okazję do tego, aby ten okręt skasować. No on tu na tym małym dystansie będzie dla nas zdecydowanie bardziej niebezpiecznym przeciwnikiem niż ten brytyjski pancernik i to trzeba mieć na uwadze, ponieważ no, torpedami będzie nam w stanie zadać dużo, dużo więcej, moi drodzy, obrażeń. No ale ponieważ nie widzimy Neptuna, o właśnie, już się sytuacja zmienia, już Neptuna widzimy i teraz będzie trzeba strzelić. Jeszcze dał do przodu taki prezencik, także tak jak widzicie, Neptuna nie ma, wpada cytadela.
敵巡洋艦の撃沈を 確認。
Gdyby on był cały, to myślę, że tych cytadel wpadłoby więcej. Nie mogło więcej wpaść, bo on nie miał już tylu hapeków. No i teraz na spokojnie będziemy się mogli zająć tą dziewiątką brytyjską. On teraz będzie okładany w zasadzie ze wszystkich stron i można powiedzieć, że będziemy mieli za momencik po bitwie, będzie trzeba tylko odszukać Shokaku. Kolejna cytadela, to już jest cytadela numer 7.
敵 戦艦撃沈しました。我が軍の勝利は目前です。
Trzeba będzie odszukać, zobaczcie, Shokaku. Tego być może jeszcze uda się strzelić do Brindisi, bo mamy go przecież w zasięgu arty głównej. No i spokojnie będziemy mogli tutaj tą bitewkę za chwileczkę zakończyć. Próbuję robić uniki tym włoskim krążownikiem.
我が軍が優勢になりました。
Kapitan tego okrętu już w jego kierunku, zobaczcie, zmierzają torpedy. Teraz idzie salwa od nas. No i jeżeli go ktoś w tej chwili nie zatopi, to my spokojnie będziemy mogli go tu zniszczyć. To jest frak numer 4.
敵 巡洋艦を撃沈。
No i na przystawkę zostaje nam, kochani, lotniskowiec, czyli jak to się mówi, wisienka na torcie.
残り5 分 です。
Myślę, że jeszcze będzie okazja strzelić do tego lotniskowca. Tam w okolicy, zobaczcie, nie mamy żadnej innej jednostki. Trzeba będzie po prostu do niego podpłynąć na taką odległość, aby go sobie wyświecić, aby był dla nas i dla sojuszników widoczny. No i teraz Izumo, jak widzicie, nabiera prędkości i zmierza w kierunku tego lotniskowca. No i już leci salwa z 6 dział, to jest dystans 15,8 km. Mamy kolejną ósmą cytadelę, przekroczyliśmy 200 tysięcy obrażeń i powolnym krokiem zmierzamy do końca bitwy, zwłaszcza patrząc przez pryzmat tego, iż mamy już 900 ponad 70 punktów, także myślę, że za chwileczkę będzie jeszcze jedna salwa i będziemy mieli tutaj rozstrzygnięcie tej potyczki i będziemy mogli sobie tą bitewkę na spokojnie omówić w porcie. No dobrze, mamy podsumowanie powtórki, ponad 213 tysięcy obrażeń, 4 fragi, wsparcie, duży kaliber, w sumie 8 cytadel, tak jak widzieliście, udało się wsadzić 18,5 tysiąca expa z modyfikatorami, 2792 expa bazowego, no i jeszcze obrażenia zadane poszczególnym okrętom. Tutaj z dodatkowej za dużo strzelane nie było, więc mamy tylko 16 trafień za 1815 obrażeń i zarobek z kontem premium wyniósł 300 tysięcy. I co my tu mamy, moi drodzy? Zobaczcie, to jest to, o czym mówiłem. To było Izumo na stoku, na kadłubie A, dlatego miało tak mało HP. Możecie sobie zobaczyć, jakie ulepszenia zostały zastosowane, upgrade'y przez kolegę Durkera 77. Tak to u niego wygląda. No i jeszcze, jeżeli chodzi o materiały eksploatacyjne, także mamy tutaj pokazane flagi, których kolega akurat w tejże bitwie użył. No i na końcu kapitana. Tu widzicie, generalnie jest kapitan zrobiony stricte pod przeżywalność, do tego jeszcze kamuflaż i jest to Yamamoto Isoroku. Także tak to wygląda, moi drodzy, w tej bitewce na Izumo. Ja Was zapraszam na kolejne powtórki i mówię do usłyszenia.